Od dwunastego marca w placówkach oświatowych całego kraju nie odbywają się zajęcia dydaktyczne. Do minimum ograniczona została obsługa mieszkańców przez urzędy, instytucje i punkty opieki medycznej. Jest zalecenie, by nie wychodzić z domu. Jest to trudny okres, szczególnie dla handlu i usług. Ruch na polickim targowisku niemal całkowicie zamarł.
No, no osiemdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent mniejsze jak były. Po prostu teraz w ogóle, jak to widać, na targowisku nikogo nie ma, żadnych ludzi, tam sporadycznie ktoś po warzywa przyjdzie i to wszystko jest.
No mało jest, no to tam trochę przychodzi. Ja no ja wiem, no to o połowę, mniej nawet. No bo to co, co wszystko kupione w sobotę, o pani zobaczy, co wszystko w, w zeszłym tygodniu kupione, to to jest.
Głównie z tego powodu, że jest jakieś tam zagrożenie, jest akcja, że zostajemy w domu, więc ja też to gdzieś tam praktykuję. No poza tym nie ma klientów w ogóle. W branży spożywczej owszem, na warzywach, no bo jeść musimy. Wydaje mi się, że ludzie też unikają tych większych skupisk, więc tu na warzywach jest na pewno więcej, aczkolwiek dużo mniej niż w normalnym sezonie.
W sklepach zaostrzono środki bezpieczeństwa sanitarnego, stosuje się silne środki dezynfekujące. W środku może przebywać ograniczona liczba klientów, a także jest zalecenie, by używać kart płatniczych.
Przede wszystkim robimy dezynfekcję dotyczących klamek, dotyczących samych siebie. Zakładamy maseczki, wpuszczamy pojedynczo po prostu klientów do środka, nie podajemy dań na gorąco. Ze względu po prostu na rzeczy sanitarne też nie udzielamy, że tak powiem, na wynos. No i sprężamy się jak możemy. Stoimy po prostu od swoich godzin, że tak powiem, skróconych.
Klientów jest coraz mniej, zyski spadają, a miesięczne opłaty trzeba robić. Rząd chce wprowadzić ulgi dla prowadzących działalność gospodarczą. Policcy przedsiębiorcy też liczą na pomoc ze strony gminy.
Mam nadzieję, że gmina coś zrobi, że jakoś nam te opłaty albo w części umorzą, albo no odroczenie nie jest rozwiązaniem, tak? Bo będziemy płacić kilka miesięcy, powiedzmy, jak to będzie trwało, tak jak zapowiadają, że to trzy miesiące, dajmy na to. To uważam, że odroczenie nie jest żadnym rozwiązaniem, bo my nie damy rady zapłacić tych trzech miesięcy z góry, tak? Nie mamy tutaj też takich dochodów nawet w normalnym, w normalnych miesiącach, żeby trzy miesiące zapłacić z góry. Więc no mam nadzieję, że gmina gdzieś tutaj nam wyjdzie naprzeciw i, i umorzą chociaż za ten okres. Bo myślę, że no mamy taki, ja mam nieczynny jeden tydzień, myślę, że tutaj teraz sytuacja jest coraz gorsza i myślę, że patrząc tutaj po innych sklepach, że, że też już ograniczyli godziny otwarcia, bo mają w większości do czternastej, myślę, że, że też pozamykają.
No około dziewięćset złotych za y, opłaty targowej, znaczy dzierżawy. No obniżenie kosztów dzierżawy przede wszystkim.
Jak duże?
siedemdziesiąt procent.
Wśród nielicznych klientów widać ciągle seniorów, którzy mimo apeli o pozostanie w domu spacerują i odwiedzają sklepy.
Spacerujących, że tak powiem, starszych to widzimy, mamusie z wózkami przemieszczające się to widzimy, gdzie sami po prostu zwracamy uwagę, że jeśli nie muszą, to żeby nie korzystali spacerując po rynku. No i czekamy po prostu, aż to wszystko się uspokoi.
Tak za bardzo na zakupy nie wychodzę ze względu na wiek, a dzisiaj to musiałam po prostu, bo musiałam do przychodni i, i tego, żeby jakąś receptę, żeby jakąś poradę i, i dlatego wyszłam.
Obecnie samorządy czekają na ukazanie się specustawy dotyczącej rządowej pomocy. Gdy ta zostanie przyjęta, gmina Police deklaruje dołożyć wszelkich starań, by jak najszybciej wdrożyć zaproponowane przez rząd rozwiązania.